Śląsk dla mnie jest jednym z ładniejszych regionów Polski. I jeżeli chodzi o, o przyrodę, o lasy, to jest miejsce, w którym się urodziłem, w którym żyję. No i myślę, że nigdy bym go nie zamienił na inne.
Nie wiem, jak rozległy jest ten uraz, bo, bo może mieć krwiaka, może mieć gdzieś pękniętą nawet czaszkę. No, taka, taka sytuacja. On tutaj miał dosyć poważną ranę na głowie, ale jest już coraz lepiej.
Jacek Wąsiński jest z wykształcenia leśnikiem. Pracuje w Nadleśnictwie Katowice. trzydzieści lat temu założył w Mikołowie Leśne Pogotowie, ośrodek rehabilitacyjny dla dzikich zwierząt. Dziś najstarszy w Polsce.
To jest pasjonat, który po prostu dzień i noc jest z tymi zwierzętami i to jest jego pasja życiowa.
Dzikie zwierzęta, na przykład ranne w wypadkach drogowych, uzyskują w ośrodku fachową pomoc. Leśne pogotowie jest miejscem dla gadów, płazów czy dużych ssaków. Nie brakuje też ptaków. Wsparcie otrzymują tu na przykład zwierzęta wymagające rehabilitacji, a nawet odchowania, gdy we wczesnym okresie życia zostały osierocone. Leśne pogotowie przywraca jak największą liczbę osobników środowisku naturalnemu, a gdy te są trwale okaleczone, mają zapewnioną dożywotnią opiekę.
Ja tu mieszkam od urodzenia. Zawsze jak tu przyjeżdżam do domu, to zawsze jest samochód, zawsze przywożą, albo on wyjeżdża, albo jest w trasie. Nawet po sąsiedzku nie ma za bardzo czasu pogadać, bo cały czas w ruchu i w pracy, nie? To można powiedzieć na okrągło. Nie ma takich godzin ustalonych. Na okrągło, dzień i noc.
W ciągu trzydziestu lat do leśnego pogotowia trafiło około trzydziestu tysięcy zwierząt. Ośrodek jest przede wszystkim wspierany przez Nadleśnictwo Katowice, ale również regionalne dyrekcje ochrony środowiska w Katowicach i Krakowie, samorządy oraz ludzi dobrej woli.
Chłop z bardzo mocnym charakterem, także wszystko na klatę bierze i, i nie widziałem u niego nigdy jakiejś chwili załamania. Jest zawsze uśmiechnięty, pomocny ludziom, telefon cały czas wisi na uchu, także złego słowa na niego bym nigdy nie w życiu nie powiedział.
Panie Jacku, relacja człowiek-zwierzę historycznie zawsze była taką relacją asymetryczną. Człowiek uważał, że ma większe prawa niż zwierzęta, że ma prawo podporządkowywać sobie gatunki do własnych celów. Czy to dzisiaj się jakoś zmienia?
Ja zauważam pewne skrajności, to znaczy tak, jedni ludzie potrafią wziąć, na przykład wyciągnąć gniazdo z balkonu z gołębiami i ordynarnie wyrzucić go na śmieci, a drudzy ludzie potrafią dzwonić, będąc na spacerze na przykład w lesie i widzą, że sarenka kuleje i chcieliby, żeby już natychmiast była wykonana akcja ratunkowa, czyli gonić to zwierzę, łapać, może zbadać. Nie mają na co dzień do, do czynienia z, ze zwierzętami i tak naprawdę nie wiedzą, co jest pomocą, a co nie. Ale faktycznie wydaje mi się, że i tak nadal człowiek traktuje zwierzę jako coś, co ma mu służyć.
Kogo mamy na myśli, mówiąc o prawach zwierząt? Czy jesteśmy gotowi przyjąć to, że zwierzęta mają swoje prawa, że to nie jest tylko nasza dobra wola?
Ludzie muszą zdobywać pewną wiedzę na ten temat, bo oprócz tego, że trzeba mieć gorące serce, to trzeba mieć chłodną głowę. To nie jest za każdym razem pomoc, że ja będę na chama zabierał jakieś zwierzę ze środowiska naturalnego, zbierał podlotki, a nie będę szanował zasad, które w nich panują. I powinniśmy robić wszystko, żeby uczyć. A uczyć możemy od tych najmłodszych. Uczymy budowy komórek, tkanek, które naprawdę w życiu się tym ludziom w ogóle nie przydają. Ale nie potrafimy nauczyć rozpoznawania podstawowych gatunków, nie potrafimy nauczyć na przykład młodzieży, dzieci, że drzewo iglaste to nie jest choinka, tylko to jest świerk, to jest sosna, to jest jodła. To jest podstawa, żebyśmy wiedzieli, gdzie my żyjemy, w jakim jesteśmy miejscu.
Pewno nieraz zadają Panu pytanie, po co ratować zwierzęta, skoro one w przyrodzie giną.
My wchodzimy, powiem brzydko, z buciorami w ich teren, tak? Czyli zaczynamy zabierać, człowiek to zawsze robił. Zawsze sobie uzurpował prawo, że to jest moje, to jest moje, to jest moje i ogranicza, tak, tą przestrzeń życiową. Ja to rozumiem, że nie możemy się uwsteczniać jako ludzie. Postęp, technika, ona musi być. Ale wydaje mi się, że możemy pewne rzeczy przeprowadzać w takiej harmonii, więc może na tym korzystać i przyroda, i człowiek. A bardzo często jest tak, że idziemy po najmniejszej linii oporu. Czyli nie chce się nam nadłożyć drogi, nie chce się nam czasami nadłożyć środków finansowych, żeby coś ochronić.
Pan, walcząc o prawa zwierząt, zajął się tymi zwierzętami dzikimi, ratuje zwierzęta leśne. Jak powstał pomysł, jak narodziło się leśne pogotowie?
Zwierzęta to ja zawsze tam uwielbiałem, to, to była zawsze moja pasja, nawet jeszcze jak za czasów technikum, a mieszkałem na Wełnowcu w Katowicach, to do domu tam gdzieś z praktyk zwoziłem tu jakąś żmiję, tu jakiegoś zaskrońca, tam jakiegoś myszołowa. No gdzieś tam te zwierzęta mi przy... Znaczy, nigdy nie myślałem o tym, mówiąc wcześniej, że będę leśnikiem, tylko chciałem być jakimś przyrodnikiem, który będzie jeździł po świecie, oglądał. Jak dostałem, pamiętam, moją leśniczówkę, i, i bo pracuję w Nadleśnictwie Katowice, No to gdzieś tam w Mikołowie, to gdzieś tam się ktoś dowiedział, że jest jakiś leśnik. Pamiętam pierwsze zwierzę, które dostaliśmy, to pamiętam jak dziś. I pamiętam, jak przynieśli do nadleśnictwa, znaczy zadzwonił pan z ogródków działkowych z Ligoty, że tam złapali myszołowa i, i, i hodowcy gołębi chcieli go zabić, bo dla nich to wszystko jest jaszcząb. To mówię, no takich problemów jest dużo. Dla hodowców gołębi każdy drapieżnik powinno się go zabić. No nie wiem w ogóle jakim prawem. Nie wiedzą w ogóle o czym mówią, o jakim gatunku, a wszystko by chcieli zabijać. Ale znalazł się tam na tym ogródku ktoś mądry i pamiętam, ja siedziałem w takiej dużej sali, miałem porozkładane papiery i na, na krześle, na oparciu siedział przy mnie myszołów i dostałem tą, tą upragnioną leśniczówkę, jeszcze żeśmy w niej nie mieszkali, ale codziennie tam jeździliśmy, robiliśmy sobie remont i pierwsza jedna z rzeczy było w takim budynku gospodarczym, było zrobione takie pomieszczenie dla tego myszołowa. No i tak się zaczęło i potem gdzieś się tam ktoś dowiedział, że jest tam jakiś leśniczy, leśnik, który, który przyjmie zwierzątko, weterynarze pytali, no i to tak szło, pierwszy rok parę zwierzątek, parę, nikt nie, ja nie myślałem o tym, że ja stworzę ośrodek rehabilitacji, to w ogóle takiego pojęcia nie było tak de facto, bo ośrodków takich nie było w Polsce.
To już trzydzieści lat historii.
Tak, w tym roku. W tym roku tak się jakoś udało, że, że trzydzieści lat funkcjonujemy. Wydaje mi się, że ten czas tak szybko płynie, jakby to było wczoraj, tak? W oczach gdzieś widzę te pierwsze zwierzęta. No i potem właśnie pierwsza sarna, pamiętam, którą mieliśmy. Ona miała na imię Kubusi, bo to chyba wszystkie sarenki tak mają. I naprawdę wychowany był, chodził sobie po mieszkaniu. Mój syn wtedy miał trzy latka chyba, jak Kuba był. Yy, musieliśmy pilnować, bo kozioł jest jednak bardzo agresywny w pewnych okresach czasu. I zachorował. I jeździłem, nie było tylu lekarzy, było ciężko naprawdę. No, powiem wprost, płakałem po, na, po jego śmierci bardzo. Miałbym czasu.
Bo tutaj w leśnym pogotowiu sukces jest jakby odwrotny. To znaczy sukces jest wtedy, kiedy zwierzę nie zostaje, kiedy nie czuje się w tym pogotowiu jak u siebie w domu, tylko wraca do natury, prawda?
Na wolność.
Ile jest takich zwierząt, które mieszkają na stałe w leśnym pogotowiu, a ile wyszło z powrotem do lasu? O jakich liczbach tutaj mówimy?
O, można tak powiedzieć, bo prowadzimy oczywiście statystyki. Na samym początku tego nie robiliśmy. One były bardzo takie y, zdawkowe. Tam gdzieś coś żeśmy sobie na, zanotowali. Aktualnie dzisiaj to w ogóle są, jest taki wymóg, także więc ja po, muszę prowadzić pełną ewidencję od wielu, wielu lat. No ale tak mniej więcej, jak żeśmy tam sobie sięgnęli do naszych archiwów, do jakichś protokołów, przekazań, można powiedzieć, że trafiło ponad trzydzieści tysięcy zwierząt. Grubo. No przynajmniej połowa z nich tak średnio, bo to jest tak, w jednym roku się uda wypuścić więcej, w drugim mniej. My dostajemy zwierzęta, które potrzebują pomocy. Ja nie dostaję zdrowych zwierząt. One przychodzą czasami w fatalnym stanie, a nie mam cudownych rąk, a też bym chciał, ale nie mam. Aktualnie w ośrodku jest, i to jest liczba ruchoma, na pewno teraz mamy gdzieś grubo ponad czterysta zwierzaków, ale ciągle jest rotacja, bo jedne wypuszczamy, drugie wracają, niektóre nie przeżywają. Zdarzało się wcześniej, bo teraz mniej, ale że niektóre z naszych zwierząt na przykład trafiały do ogrodów zoologicznych na stałe ekspozycje z tego względu, że nie mogły być w naturalnym środowisku, ale jakieś rzadkie, cenne gatunki, które jakiś ogród chciał przyjąć, zwracali się do nas i też dostawaliśmy, ale paradoksalnie my też z ogrodu przyjmowaliśmy.
Także mieliśmy, pamiętam starą taką lamę, Florka, który przyjechał z Osopola, wiele lat u nas był. Mieliśmy małpy, które kiedyś występowały w cyrku, później były w Chorzowskim Ogrodzie Zoologicznym.
Jakie zwierzęta najczęściej trafiają do leśnego pogotowia?
Głównie to są ptaki, bo ptaki, pomijamy owady, bo to jest najliczniejsza grupa zwierząt, jaka żyje na świecie, to ptaków, gatunków ptaków u nas w Polsce jest najwięcej, tak? Ssaków jest zdecydowanie mniej, gadów czy płazów również, więc tych ptaków no, z automatu trafia najwięcej.
A co jest trudniejsze, wyleczenie zwierzaka czy przywrócenie go naturze? Bo ten proces taki przywracania, wypuszczania zwierzaka jest też bardzo trudny.
No, to jest bardzo ważna rzecz. Czasami trafiają zwierzęta, które jak patrzę po, po urazach, których doznały, to wydaje mi się, że to zwierzę do jutrzejszego dnia na przykład nie przeżyje. A za miesiąc się spotykamy, ja je wypuszczam. A trafiają się zwierzęta, które przyjeżdżają i mówię, o, dzień, dwa i, i, i pójdzie na wolność, a zwierzę na drugi dzień nie żyje. Najłatwiej jest oczywiście zwierzę, które było dorosłe, które żyło na wolności. Jeśli uda się go wyleczyć, to ja mam, można tak powiedzieć, jestem spokojny o to, że one wie, co będzie miało zrobić z tą wolnością, bo one na tej wolności było. Ale gorzej jest tak, znaczy gorzej, więcej czasu się poświęca młodym zwierzętom osieroconym, które trzeba wychowywać od malutkiego, uczyć różnych zachowań, no i później wypuścić. No i to jest wtedy nie wiadomo, co, jak to, jak to po prostu, jak one sobie da radę.
A jak człowiek uczy dzikiego zwierzaka zwierzęcych zachowań?
Staramy się unikać kontaktu, staramy się robić wszystko, żeby to zwierzę się nas bało. Zwierzę na widok człowieka ma się bać panicznie. I to jest jedna z podstawowych zasad, dzięki którym możemy mieć dużo pewności, że to zwierzę sobie w naturalnym środowisku poradzi. No, trzeba nauczyć jeść je naturalną karmę. Nie, no, do tego wykorzystujemy woliery różnych wielkości, one są odpowiednio obsadzone, trzeba dawać naturalną karmę. No niejednokrotnie nie powinienem tego powiedzieć, ale muszą te zwierzęta uczyć się polować, po prostu zabijać. I wiem, że spotykam się z, z taką, hmm, ja, ja wiem, czy to krytyką, no, z takimi opiniami ludzi, że no tak nie powinno być, a, a tutaj no, zwierzęta powinny może coś innego. Jeżeli ktoś mówi, że kocha przyrodę, to szanuje ją z całym dobrodziejstwem. I wtedy, kiedy pięknie kwitnie kwiat i on pachnie, i, i wtedy, kiedy jeden drugiego zabija i zjada. No tak to panuje. I nie ja jestem stwórcą tego, więc szanujmy tego, kto to stworzył i pewnie miał jakiś zamysł, że to tak wygląda. Moim zadaniem jest tylko szanować i żeby to funkcjonowało tak, jak funkcjonuje.
Sukcesem jest wypuszczenie zwierzaka na wolność i to, że ten zwierzak dalej na wolności funkcjonuje. One bardzo często mają zakładane nadajniki, Państwo wiedzą, co się z nimi dzieje. Co było Pana takim największym sukcesem?
Nadajniki zakładamy stosunkowo i tak rzadko, bo to jest rzecz nie dość, że bardzo droga. Uprawnień do, do, do zakładania to niewiele osób posiada. Z tych, co ja znam, to tak naprawdę jedną osobę, która, która to robi. Częściej się je obrączkuje. To jest też taki, taka forma oznakowania zwierząt. I pamiętam, dzięki takiej obrączce, to była przykra wiadomość, ale przynajmniej wiedzieliśmy, że tam gdzieś w Arabii Saudyjskiej, czy już nie pamiętam teraz, którego z tych krajów arabskich, dostaliśmy informację, że miejscowi go zabili, zjedli, obrączkę wsadzili w kopertę i wysłali informację. No, wiedzieliśmy, że doleciał ten bocian, no, został zjedzony. Ale mieliśmy na przykład też informację, gdzie wychowywałem pustułkę i została znaleziona gdzieś tam w środkowych Niemczech, więc bardzo daleko, tak? Więc mówię, takie informacje są. Nie miałem jakichś takich spektakularnych, ale myślę, że rysie, które wychowaliśmy w ośrodku i wypuściliśmy na wolność z sukcesem, bo one miały nadajniki, były obserwowane, dawały sobie świetnie radę. Zwierząt, które jest bardzo mało, tak? Bo, bo powiedzmy, chociaż każdy jest ważny, bo ktoś mówi, no tak, tych jest na przykład bardzo dużo, to nie warto. Nie, nie na tym polega. Ratowanie przyrody polega na pewnej profilaktyce, czyli róbmy wszystko, żeby zwierzęta nie stawały się gatunkami zagrożonymi, żeby nie stawały się gatunkami rzadkimi. To jest odpowiednie postępowanie wobec przyrody, a nie, że w momencie, kiedy ktoś mi powie, że jest gatunek zagrożony, specjalny statut, na czerwonej liście, na czerwonej księdze, dwadzieścia sztuk, czy tam dwieście i wtedy wszyscy wszystko by dla nich robili. Po co? A zróbmy coś wcześniej, żeby one nie były w tak, w tak małej ilości, tak? Szanujmy same środowisko, bo niejednokrotnie wszystkim powtarzam, sam na przykład gatunek, jako gatunek albo osobnik, nie, powiedzmy, nie zagrażamy mu, ale niszcząc jego środowisko naturalne, w którym on bytuje, czyli zdobywa pokarm, rozmnaża się, po prostu jest. Jak tego nie będzie miał, to nawet nie musimy go zabijać, bo on po prostu sam umrze.
A jakie gatunki najtrudniej się rehabilituje, można tak powiedzieć?
Wychowujemy bardzo dużo z takich ptaków drapieżnych, które jest dosyć liczne i kiedyś było ich zdecydowanie mniej, dziś jest ich dosyć dużo i na szczęście jest to stabilna populacja, to są pustułki. Sokoły, pustułki, które na pewno wszyscy w miastach widzimy na wysokich blokach, one tam lubią zakładać sobie gdzieś tam w szczelinach, czy czasami się zdarza też na balkonach, że składają te, te jajka i wychowują te małe. Jest ich, jest ich bardzo dużo, ale też one też, każdy z tych osobników jest indywidualny, no to tak jak z ludźmi. Możemy coś ogólnie powiedzieć o człowieku, że aha, tak wygląda człowiek, tak jest zbudowany, to jada, taką ma psychikę, ale każdy z nas jest inny.
Ta ważna część działalności pogotowia leśnego to jest edukacja, o której Pan mówił. To są ci najmłodsi, to są przedszkolacy, to są uczniowie pierwszych klas szkół.
Szkoły.
Ma Pan nadzieję, że wychowujemy inne społeczeństwo?
Ja mam nadzieję, że tak, ale one musi iść w parze z programem. Ktoś powinien pomyśleć nad tym, żeby biologia jako biologia była bardzo ważna, bo to jest jak gdyby przysposobienie do życia nie tyle, że w rodzinie, tylko do, przysposobienie do życia w naturze, w przyrodzie. I tak to się powinno nazywać, żebyśmy się uczyli tego i nie bali się tej przyrody. Nie może być takich sytuacji, że dzwoni do mnie osoba, bo takie telefony też mam. Chyba kiedyś napiszę książkę z tymi wspomnieniami, bo potem zapomnę o tym, że dzwoni do mnie przerażona pani, wręcz prawie płakała w, w słuchawce. To nie to, żebym bagatelizował, bo każdy ma inne uczucia i też nie chcę w ten sposób o kimś mówić, tak? Ja mówię, ale co się stało? No, że, na balk- że u niej w ogrodzie y, siedzi ptak. Ja mówię, no dobrze, ale co się dzieje? No on jest gdzieś, ja mówię, ale gdzieś, mówię, przy oknie, nie, gdzieś trzydzieści metrów od okna, a ona ma dziecko i ona z domu nie będzie mogła wyjść. Ja mówię, ale dlaczego? Co mówię, co, co to jest za ptak? Bo już tak potem człowiek, no jest bażant, a ona nasłuchała się, że jest ptasia grypa i, i, i że to jest śmiertelne. Jakieś takie bzdury. No ludzie sami sobie gotujemy, no tu jest właśnie ta skrajność, ze skrajności w skrajność nie potrafimy, mamy komórki, mamy dostęp do internetu, potrafimy czasami z tego internetu wydobywać informacje o ludziach, kto z kim, gdzie był. Zresztą rzeczy, które są dla nas, dla mnie, ja sobie nie zaprzątam głowy takimi informacjami, bo jest mi to niepotrzebne. Zamiast sobie sięgnąć do tego internetu i wstukać sobie na przykład hasło ptasia grypa, co nam grozi, czy musimy się bać i nie trzeba byłoby wykonywać takiego telefonu. Także to jest tylko taki przykład pierwszy z brzegu, ale naprawdę, no i, i co jeszcze na przykład, i to też jest mi ciężko odpowiadać, no ostatnio zadzwoniła e, jakaś pani, po głosie było słychać, że to młoda, młoda, tak powiem, dziewczyna i, i, i no, stoi przy drodze, przy autostradzie, jest potrącony szczur. Czy my tego szczura weźmiemy i będziemy pomagać? I tu wracam do tego, co mówiłem na początku. Ja uwielbiam zwierzęta, ale pomagam im z głową, z sercem i z chłodną głową. Szczur to jest zwierzę takie samo oczywiście jak najrzadszy zwierzak na świecie, bo to jest zwierzę. Nie wolno się nad nim pastwić, ale niestety jest to szkodnik, który jest zwalczany z urzędu i nie możemy ratować szkodników. To już by była paranoja, gdybym ja ratował nornice, szczury. Powiedziałem tej pani wprost, musi znaleźć kogoś, kto go humanitarnie uśpi i koniec. My jako ośrodek nie będę tego przyjmował. Jeżeli będziemy na tyle znali przyrodę i będziemy umieli szanować zasady, jakie w niej panują, wtedy będziemy pomagać właśnie zgodnie z tym, jak to panuje. I będziemy też szanować środowisko, o którym mówię. To jest najważniejsze.
Ma pan życie prywatne? Ma pan jakieś marzenia?
Nie mam marzeń jakichś, tak jakoś, wie pani, miałem marzenia, żeby zawsze być blisko zwierząt, więc te marzenie mi się spełnia. Zawsze mówię wszystkim, że nie, mam też życie prywatnie, to też nie byłem od trzydziestu lat na urlopie, ale to już trudno, to już pewnie nie będę. Więc ciężko mi jest. W tym roku ani jednego mi nie miałem, no nie, przepraszam, ten weekend miałem wyjątkowo, bo syn został i w sobotę, w niedzielę mogliśmy sobie tam gdzieś chwilę. Lubię oprócz zwierząt, yy, lubię, uwielbiam historię, to znaczy lubię pałace, zamki, to gdzieś przenoszę się tak jakby w czasie, mnie takie coś, o, uwielbiam, tak, różne stare rzeczy. One mają takie, tętnią życiem pewnym, takim jakiś taki styl kiedyś tamtejszego życia, właśnie kiedyś ludzie byli bardzo tacy poukładani. Nie mam na to za bardzo czasu, ale w każdym razie zawsze powtarzam, jeżeli w życiu będziemy robić coś, co lubimy i kochamy, to choćby to była najbardziej ciężka praca, ona nigdy tak nie będzie męczyć, jak łatwa praca, którą będziemy robić z musu.